Czy ktoś z was, narciarzy, nie słyszał o Sellarondzie? To położony we Włoszech po słonecznej stronie Alp niesamowity szlak narciarski w sercu cudownych Dolomitów. Zwany czasami karuzelą narciarską, otacza masyw Piz Bo, czyli właśnie grupę górską Sella, od której pętla wzięła nazwę. Gdzie ten ktoś musiałby jeździć, żeby o tym nie słyszeć? A jeśli ktoś nie słyszał, no to świetnie, będzie miał teraz okazję. Cała pętla ma około czterdzieści kilometrów, z czego zjazdów jest dwadzieścia dwa lub dwadzieścia cztery kilometry w zależności od kierunku, bo całą tą karuzelę możemy pokonywać w dwie strony, zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara, z oznaczeniami pomarańczowymi i w przeciwnym kierunku trasą oznaczoną na zielono. Odcinki zjazdowe nie są przesadnie długie. Ich trudność to niebieski bądź czerwony. Czerwonych jest więcej. Także pętla nie nadaje się dla zupełnie początkujących narciarzy. Niezależnie w którą stronę się wybierzemy, łączny spadek stoków to około cztery kilometry. O Sellarondzie krąży wiele legend. Jedną z nich jest to, że podobno trzeba się bardzo spinać, żeby zdążyć zamknąć pętlę w jeden dzień. A leniwi ryzykują, że zostaną gdzieś hen po drugiej stronie góry. Czy to prawda? O tym dalej. Co czyni Sellarondę czymś tak wyjątkowym? Czy w Alpach nie ma innych pętli? A może są, tylko takie krótkie. Nie jestem znawcą wszystkich europejskich ośrodków narciarskich, ale bliżej Polski już napotkałem podobne trasy narciarskie. W takim na przykład ośrodku Saalbach-Hinterglemm, co prawda nie objeżdżamy góry, lecz dolinę, ale możemy zamknąć piękną pętlę o długości dwudziestu czterech kilometrów i sumie zjazdów cztery tysiące trzysta. Czyli rozmiarowo mniej więcej to samo. Jakby miał mnie kto jednak zapytać, którą z nich polecam bardziej, wskazałbym bez chwili wahania Sellarondę. I nie chodzi tu o same trasy. W sumie w Saalbachu są równie fajne, a niektóre może i fajniejsze. Nie o to tu jednak chodzi. Popatrzcie sami na krajobrazy i zobaczcie różnice. I właśnie te nieziemskie widoki, na przykład na ponad trzykilometrowej wysokości Piz Bo, to jest jedna z tych rzeczy, dla których ludzie w Sellarondzie się właściwie zakochują. Jeden ze znajomych swoją relację z Sellarondą nazywa wręcz byciem psychofanem.
No dobra, to zobaczmy teraz, czym to się je. To znaczy czas na omówienie różnych praktycznych wskazówek. Bo jeśli myśleliście, że teraz będzie o jedzeniu, to o tym na samym końcu. Zakładam, że część oglądających na Sellarondzie nie była i może się zastanawiać, na co się właściwie nastawić. A ci, którzy byli, zawsze mogą porównać wrażenia, a potem coś złośliwie napisać w komentarzach. Pierwszą i podstawową sprawą jest to, że teren narciarski jest tu gigantyczny. Są tu setki kilometrów tras. Sama Sellaronda jest podzielona pomiędzy cztery ogromne ośrodki. Teoretycznie moglibyśmy kupić cztery różne karnety. No ale byłoby to kompletnie niedorzeczne rozwiązanie. To, co trzeba zrobić, to kupić jeden karnet Dolomiti Superski. Obejmuje on nielimitowany wstęp do wszystkich ośrodków narciarskich regionu. Jest ich łącznie dwanaście, a suma długości ich tras wynosi, przynajmniej według folderu, tysiąc dwieście kilometrów. Oprócz omawianych tutaj jest tu na przykład supernowoczesny Kronplatz, niesamowicie malowniczy Lagusoi Cortina d'Ampezzo, czy na przykład fajny Trzy Cimy, skąd jednak próżno by wypatrywać słynnych trzech Cim. W tym roku za sześć dni jeżdżenia po kolei zapłaciłem trzysta dwadzieścia euro. Za kupno przez internet przynajmniej dwa dni przed datą rozpoczęcia jazdy mamy niewielką zniżkę dwadzieścia euro. Oczywiście skorzystałem. Kolejna sprawa. Sellaronda to pętla. Znaczy to ni mniej, ni więcej, że możemy zacząć w dowolnym miejscu i z powrotem do niego dotrzeć. Także niezależnie czy zaczniemy w Arabbie, Canazei, Val Gardenie czy Corvarze, nie ma to większego znaczenia. Wybierając jednak miejscówkę na noclegi, warto pomyśleć o tym, że część połączeń drogowych prowadzi przez bardzo wysokie przełęcze, zimą nie zawsze przejezdne. No cóż, ale zimy ostatnio mamy takie, że w sumie śnieg jest tylko na stokach. Tak też było ostatnio, co wyraźnie widać na filmach. My zaczęliśmy od Corvary. Ma ona wygodny dojazd z północy. I tak to w tej kolejności przelećmy się dookoła, raz w jedną, raz w drugą stronę. Corvara leży w sercu ośrodka Alta Badia. To prawdziwy raj dla mniej zaawansowanych narciarzy. Łagodne wzgórza na północny wschód od Sellarondy oplotła tutaj niczym sieci pająka cała plątanina pięknych, długich, niebieskich tras. Pewnie opowiem o nich w jednym z kolejnych filmów.
Wróćmy jednak do Sellarondy. Wjeżdżamy pierwszą gondolką i już od razu widzimy trasę, na którą warto zboczyć, szczególnie jeśli jest rano i jest ona w idealnym stanie. To czarna jedynka Falon. Przy okazji najwyższy punkt narciarski wewnątrz Sellarondy. Nas czekają dwie czerwone, stosunkowo łagodne, bardzo fajne trasy, w których połowie żegnamy się z ośrodkiem Alta Badia, o czym informują banery. I dalej spokojnie dojeżdżamy do wyciągu, który przejeżdża nad górną częścią malowniczego miasteczka Arabba. Stąd z jednej stacji ruszają aż trzy gondole. Dwiema z nich możemy się wybrać na około trzygodzinną wycieczkę w bok na najwyższy szczyt Dolomitów Marmoladę. Znajduje się tam zjazd o różnicy wysokości tysiąc osiemset piętnaście metrów. Ale o tej wspaniałej wycieczce w kolejnym filmie. My podjeżdżamy trzecią gondolką, gdzie kolejnymi bardzo malowniczymi zjazdami będziemy poruszać się w górę Doliny Fodom. Fragmentami jak na czerwone jest tu całkiem stromo, ale w ogóle ośrodek narciarski w Arabie to właśnie sporo trudnych, nieraz czarnych tras położonych na stromych, przez cały dzień zacienionych stokach. Długą gondolą docieramy w końcu do przełęczy Pordoi. Prowadzi tędy jedna z wspomnianych wcześniej dróg dojazdowych przez wysokie przełęcze. Nie zdziwmy się zatem, kiedy wprost z gondoli wypadniemy na zaparkowane auta. Dalej łagodna niebieska do krzeseł i wjeżdżamy pod Sasso Bece. Tu kończy się ośrodek w Arabie i zaczyna Val di Fassa. Widok stąd jest po prostu nieziemski. Z dala widać już trzy turnie Sassolungo, koło którego będziemy przejeżdżać. Przerwijmy jednak ten jeden z najdłuższych zjazdów na Sellarondzie, aby wspomnieć, że w tej okolicy Belvedere mamy kilkanaście bardzo ciekawych tras, na które możemy zboczyć. Są to w większości czerwone i czarna. Właściwa Sellaronda kontynuuje się w dół. Zjazd po pewnym czasie traci swój wysokogórski charakter i zamienia się w coś w rodzaju nartostrady w lesie. Zjeżdżamy w dół do tunelu pod drogą do kolejnej gondoli. Podjeżdżamy nią w kierunku przełęczy Sella. Przez nią prowadzi również droga jezdna.
Tu pomiędzy masywami i pomiędzy ośrodkami Val di Fassa i Val Gardena na wypłaszczeniu znajduje się sporo łatwiejszych tras. Jest tu wręcz obłędnie pięknie. A mamy trochę czasu na podziwianie, bo część dojazdówek jest niemal zupełnie płaska. Narciarze pomachają sobie kijami, trochę poprzeskakują z nogi na nogę, a co mają zrobić biedni jeżdżący na deskach? Jesteśmy już w ośrodku Val Gardena. Możemy tutaj zjechać niżej, przeciąć dolinę i zjechać jedną z dwóch słynnych tras Secedy, Czarną Pela, znaną bardziej jako Kolreiser, i La Longią, długą trasą o rzeczywistej długości osiem i pół kilometra. Stamtąd dalej możemy przejechać do dużego ośrodka Seiser Alm. Ale wróćmy na Sellarondę. Czeka nas teraz długi zjazd do doliny. W jego dolnej części trawersujemy wzdłuż drogi, by skończyć przy takim mostku. Także nieduży kawałek musimy narty przenieść na plecach. Teraz krótki zjazd do gondoli i wjeżdżamy na malowniczą przełęcz. Rozpoczyna się tutaj bardzo długi zjazd. W jego górnej, najstromszej części jeszcze jesteśmy w Val Gardenie, ale szybko mijamy Passo Gardena i już jesteśmy w Alta Badii. Końcówka jest całkiem płaska. Dojeżdżamy do ostatniej gondoli, która dowiezie nas już bez trasy narciarskiej do Corvary. Ale nim skorzystamy z tej kolei, warto zboczyć tu na kilka sympatycznych tras, które rozłożyły się tutaj na kształt krzyża. Mamy tu pełen wybór: czarno, czerwone i niebieskie. Jak już się najeździmy, wsiadamy do gondoli Borest i lądujemy w Corvarze, dokładnie tam, gdzie zaczynaliśmy. O ile nie będziemy robić jakichś boków, sama Sellaronda zajmie nam powiedzmy jakieś trzy godziny. Także między bajki można wsadzić opowieści, że ciężko zamknąć tą pętlę w jeden dzień. Tak naprawdę, jeśli wystartujemy od samego rana, zdążymy przejechać ją w jedną i w drugą stronę i jeszcze zostanie nam czasu na obiad. Zawróćmy się zatem na pięcie i pojedźmy pętlą w drugą stronę. Od wspomnianego Boresta jedziemy najpierw krzesłem, a potem gondolą w okolice przełęczy Val Gardena. Dwa krótkie zjazdy i tyleż wyciągów doprowadza nas do przełęczy Dantercepies. Byliśmy tu też niedawno w drugą stronę. Warto tu przy okazji zjechać znakomitą czarną trasę C I R. Odbywały się tu nawet zawody Pucharu Świata. Trasa czerwona, część Sella Rondy, biegnie równolegle. Stroma jest tylko na początku, potem to długa niebieska, na końcu prowadząca wręcz ulicami miasteczka Selva di Val Gardena. Napotykamy tu na zabawne narciarskie bramki, nie do wyciągu, lecz do przejścia dla pieszych.
Koło piekarni, ach te zapachy, przechodzimy do kolejnej gondoli. Skąd czeka nas całkiem urozmaicony zjazd trasą czerwoną do kolejnej gondoli. Podobnie jak w przeciwną stronę, czeka nas tutaj tyle malowniczych, co niemal zupełnie płaskich dojazdówek. W końcu trochę dziwnymi trawersami dojeżdżamy do bardzo długiej jedenastki, czerwonej, sprowadzającej nas w kierunku Val di Fassa. Przejeżdżamy pod mostkiem, wchodzimy trochę pod górę i gondolą kierujemy się w rejon Belvedere. Potem krzesełkami do Sasso Becce i kolejnym bardzo długim zjazdem w stronę Arabby. Nim jednak do niej dotrzemy, znów musimy podjechać jeszcze kawałek w górę. Stąd są dwa warianty, czerwony na wprost i niebieski nartostradą do tyłu dookoła. Słabiej jeżdżącym zalecam skorzystanie z nartostrady. Sama końcówka czerwonej, jak przystało na trasy w Arabie, to w zasadzie kawałek czarnej. Znów przejeżdżamy wyciągiem nad miasteczkiem. Jeszcze dwie niebieskie, pierwsza krótsza, druga nieco dłuższa. I bardzo ładna czerwona jedynka sprowadza nas znowu do Corvary. Na koniec kilka słów o lokalnych zwyczajach i kuchni. Sellaronda leży na styku kilku regionów. Od północy jest to południowy Tyrol, a więc niemieckojęzyczna część Włoch. Zatem językiem, w którym padnie pierwsze pytanie, z pewnością nie będzie włoski. Najpewniej będzie to niemiecki. Ale niewykluczone, że ktoś zagada do nas po ladyńsku. To jest w lokalnym języku Dolomitów, którym posługuje się około trzydzieści tysięcy ludzi. Szczególnie właśnie w rejonie masywu Sella. Wspomniane położenie na styku kultur kształtuje kuchnię serwowaną tu w niezliczonych restauracyjkach i innych knajpeczkach. Uprzedzając wszelkie wątpliwości, po pierwsze, na stoku nie obowiązuje siesta i kuchnia jest czynna cały czas przed osiemnastą. Zupełnie nie tak jak we Włoszech nad morzem. W samym menu znajdziemy zarówno spaghetti, pizzę, ale też Wurst, Speck czy Germknödel mit Vanillensoße. Nie jestem pewien, czy widziałem gdzieś currywurst, ale jeśli komuś nie odpowiada kuchnia regionalna, zawsze może poratować się tradycyjnym hamburgerem. I na tym kończymy opowieści o Sellarondzie. Jeśli film się Wam podobał i chcecie następne, dajcie śmiało łapkę w górę i suba. Nic tak nie zachęca do dalszej pracy niż świadomość, że się podobało. A jeśli chcielibyście prześledzić dokładniej całe przejazdy, w opisie na dole znajdziecie linki, zarówno do wersji trochę przyspieszonej, jak i tej w czasie rzeczywistym. Na razie!